Lecimy z kolejnym odcineczkiem. Możliwe, że nawet ostatnim.
No ale trzeba rozwiesić te śpiwory, bo one tutaj w środku nie wyschnęły i myśmy też w takich wilgotnych leżeli. Więc wkręty, śpiwory są 4, ręczniki i moje rękawiczki mokre. Nie chcę przy ognisku, będą walić, więc fajnie byłoby to powiesić nawet tutaj. Co to? Co to? Szumi. Kanibale. Słyszałeś?
No, słychać, słychać.
Chroń plecy, chroń plecy. Powieś tam jednego z punktu, powieś drugiego śpiwora. Trzeci, bo ogniska trochę chciałem się oddalić, wiesz?
Do szopy, hej śpiwory, la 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 la.
Dobra, 4 śpiwory są. Teraz wkręt na moje rękawiczki.
Szumi MP3.
Serce naszej bazy, to ognisko. Trzeba je wspierać, by się cały czas paliło.
Dobrze, bo to jest coś, w czym jestem najlepszy.
Co?
Porządek.
Trzeba zamontować.
No, jak widzicie, ognisko nam się idealnie rozpaliło, a my porządkujemy wszystko po burzy.
Oho, oho.
Cio, cio.
Który? Grożą nam.
Gorzej jak mu zejdzie. <laughs>
Czekaj.
Dobra.
W drugą, 90 stopni.
Tak?
Tak, oczywiście.
A, se drewno ułożyli.
Marcin ciebie?
I z drugiej strony w materac.
Nie. Damy radę ją naprawić jakoś?
Złamała się.
Wiertło mamy?
Się zraniłem.
Wiertło mamy? No troszkę.
Oktanisept.
Po co?
No.
Oj, przestań! Jakie dzieciątko!
Teraz mi nie wypada iść po oktanisept, mnie k***a wyśmieje, nie? Człowiek dba o to, żeby nie mieć zakażenia, a ten cię wyśmieje.
Nie no, psiknij sobie. Jak się będziesz lepiej...
O dzieciątko!
Jak się będziesz lepiej czuł, to sobie psiknij.
Czwarty dzień tu jestem, już mam dość.
<laughs>
Musimy jeszcze zrobić półkę w domu. Koniecznie.
No stary, jak to ma działać, jak ty tu wkręta zrobiłeś tak, że ten klocek się cały odwraca?
Czekaj. A, to dlatego. Daj mi to po swojemu dokończyć.
Masz. No ale jest dobrze.
Ale muszę to zrobić do końca, bo tak.
A, czyli jednak chcesz zrobić po mojemu?
No jak już to zrobiłeś, <laughs> zacząłem robić ja powinienem skończyć, bo to obeszłoby się bez tego klejenia. No. Leśne zatargi.
No.
Wiesz, co byłoby najmądrzej zrobić? Nogę na wymiar tutaj i po temacie, nie?
No ja tak chciałem zrobić, ale myślałem, że po prostu taki kątownik tutaj wystarczy.
Współpraca, współpraca, współpraca!
Rezigiusz, dawaj! 10 kilo waży!
<laughs> Jebnie.
W ogóle obierki wszystkie i tak dalej trzeba wyrzucić tutaj, to dziki i sarny zjedzą.
Owce. To sprawdzimy, gdzie mają domek te owce.
No.
To są moje owce, tak jak już mówiłem. Spokojnie, nie będziemy ich straszyć. To są moje owce kameruńskie. I damy im potem jeszcze warzywka.
Bardzo ładne.
A pójdziemy zaraz zobaczyć, jak sobie tam żyją. Ogarnięte po burzy, oficjalnie. Czysto w domku i w bazie. Sami zobaczcie.
O stary, ten zapach. Ja go kocham.
Kuski, kuski moje piękne. Sorry, to są owce. Owce, owce moje piękne.
Kuski.
Zawsze się mylę do nich kozy, mówię, a to są owce kameruńskie. Stąd możemy czystą wodę pozyskiwać, zapomniałem o tym. Tutaj możemy na pewno... O, ale lodowata.
Tak?
No. Tu mamy najczystszą, jaką się da wodę, bo jest źródło jakieś 20 metrów dalej. I to jest bardzo czyściutka woda. Ale dobrze. Czemu ja tu wcześniej nie przyszedłem?
O, owieczki uciekły.
Dobra, zaraz je na pole wygonimy. Pójdziemy do ich domku, zobaczymy, jak mieszkają, pokażę wam. Te owieczki to są nasze przyjaciółki i przyjaciele, bo są też samce. Rodziny. Cześć! Młodziutkie jesteście wszystkie, ja wiem. Bardzo ładnie, pobiegły wszystkie. Idźcie, kosimy traweczkę, kosimy traweczkę. Bardzo ładnie. Na drugie pole, już. Wczoraj czy przedwczoraj były 3 metry od naszej bazy i chodziły sobie dookoła bazy, no. Niestety, świętej pamięci, Glencu i Marek byli razem ze mną.
Byś Markowi grób zbudował, a nie?
Andrzej zawsze się walnie. Zgubi stado i sam biego.
Ale na końcu trafił, to jest najważniejsze. Wręcz bym powiedział historia życia. Ej, będziemy malować!
To jest chyba nagroda za wykonanie zadania.
<laughs> Znowu!
Śmierdzący Rezi jest czysty i może działać dalej. Szumi się.
Patrz, mamy kwiatka.
Ej, zarąbiście, dekoracje będą. Uwielbiam, to jest mój ulubiony element budowania i robienia takich budowlanych rzeczy, żeby efekt końcowy uzyskać. Palisander indyjski.
Płyta OSB pomalowana palisander indyjski.
Do domku to idziemy nawet, chodźcie. Ej, idą.
Idą, idą, no.
Szymon, muszę coś ci powiedzieć. Wczoraj robiliśmy zadanie z Markiem. W zadaniu było pytanie, ile osób przeżyje.
Ile daliście?
Jeden. I było prawidłowe.
Aha.
Czyli albo ja, albo ty idziemy do strzału.
Nice.
Idziemy, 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 idziemy.
<laughs> Nice.
Uciekajmy, uciekajmy.
Chodź, chodź, bo jestem blisko, blisko są.
Ale tutaj ładne, nie? Może być?
No, bardzo ładno.
Ej, bardzo ładne.
Chodź, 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 chodź.
Kwiatki gdzieś tam muszę być bardzo cicho.
Nie możemy krzyczeć, zauważyłem przez te 4 dni, że jak się krzyczy albo kozaczy, to podbiegają. Dobra, Szumi. One już sobie poszły chyba. Ale jeszcze poczekajmy, jeszcze nie wychodźmy. Ale już nie podchodzą bliżej, już poszli sobie do tyłu gdzieś tam. Siedzi? O, ładnie.
Nawet nie wkręcę tego do końca.
Nie, nie kręcimy do końca nawet. Ładnie. Ten drugi myślę, że tutaj. Przy okienku? Dobra, niech ci będzie.
O.
Ładnie, bardzo ładnie. Bardzo ładnie.
Tutaj, pierwotnie?
Nie. O! A bardziej pionowo?
To jest dobre miejsce, no.
Jeszcze troszeczkę? Perfekt. To będzie bardzo ładne. Zapamiętaj miejsce. Już do ciebie idę. Tak to jest z dekorowaniem, że z tej perspektywy nie widać, a tam głównie siedzimy przy ognisku. Więc tam musi się najładniej perspektywa zgadzać. Zobaczymy efekt końcowy. Postanowiliśmy rozłożyć te leżaczki i nie budować kolejnej ławki, bo one spełnią swoje zadanie. Kącik dekoracyjny.
Fajna hawira.
A nie tak daleko od drewna. O.
Niedługo ludzie na taką kredyt będą musieli brać.
Ale ta drzewka nie zniszczona, jest zajebista.
Nie zniszczyłem, tylko gałązkę wyrwałem jedną, bo...
Wiem, że ci przeszkadza trochę, ale to wygląda.
Jak jeszcze trochę uśmiechnięci porządzą.
Kochani, zabieramy się za malowanie naszego domku. Trzeba wreszcie ujednolicić jego kolor. Jak Szumi maluje, żeby sobie w paradę nie wchodzić, to ja idę zrobić barierki do naszego balkonu. Czyli te deski wykorzystam do tego, żeby tutaj były połączone. Będzie to ładne, takie zabezpieczenie wizualne. Oczywiście wizualne, bo nie będą tak silne, żeby zatrzymać dorosłego człowieka, jak się na tym oprze. Coś typu na tratwie, nie? Tam też trzeba było na to uważać, bo nie dałoby rady. Ładnie. A okna zostawmy niepomalowane.
Tak, ja właśnie chciałem to zaproponować, bo będzie fajny kontrast.
No. Fajne. Moi Państwo, znajdujecie się ze mną na balkonie. Wymierzamy nasze barierki. Wydaje mi się, że taka wysokość będzie perfekt.
No to nie lepiej z drugiej strony to było przykręcić? Chociaż w sumie.
No i ładnie. Zrobione, Szumiś. Musimy jeszcze drzwi zamontować na balkon, bo są niezamontowane.
Not bad.
Dostaliśmy od organizacji papier, się przyda. Przyjdą jeszcze rękawice żaroodporne. Panie i panowie, Rezigioro Makłowiczoro wchodzi w akcję. Robimy pekę. Potrzebujemy kamienie, bo trzeba będzie poszerzyć teren ogniska, dlatego że peka, do której będziemy wykorzystywali żar, będzie obok niego.
To jest peka, którą za chwileczkę wam dokładniej pokażę. Ona będzie znajdowała się dokładnie w tym miejscu i my, rozpalając ogień i paląc to drewno na bieżąco, będziemy łopatą pozyskiwali żar, po to, by tym żarem obsypać tą pekę. I od dołu, i od góry będzie potrzebny ten żar, żeby wszystko w środku dobrze doszło.
Okej.
Idziemy po warzywka, moi drodzy, do naszego pięknego domku. Jak sami widzicie, w ogóle farba nam już chyba wyschła, więc możemy chyba pootwierać już okienka, żeby się nie pobrudzić. Ej, co, spoko nam to wyszło, nie? Pomalowane ładnie, elegancko. O. Jezus. Dobra, trzyma się. Jest git. Kolejne okienko. Ostatnie okienko. To sobie położymy tutaj. Dobra, jak się z tym nie wydupcę, to będzie cud.
Dobrze, ja was widzowie kradnę na chwilę. Pokażę wam, jak wygląda peka. Peka, którą za chwileczkę jeszcze też przepłuczę i umyję. To naprawdę taka patelnia, można powiedzieć, na takich nóżkach, w której gdy już wyczyścimy i wysprzątamy i górę, i dół, będziemy wkładali ziemniaki, warzywa i mięsko. Potem to zamykamy i wkładamy do żaru. A raczej żar nakładamy na to i pod tą pekę, to spowoduje, że wszystko w środku będzie pięknie dochodziło. Mua. Moi mili Państwo, podejdźmy do Szumiego, który jest przy warzywach. Teraz na nich się skupimy, później mięsko, później mięsko.
Szanowni Państwo, pewnie zastanawiacie się, cóż to za warzywo. Wiem, że może przypominać kształtem różne rzeczy, natomiast jest to marchewka. Obcinamy dupki, idziemy ją zaraz myć.
Najmniejsze ziemniaki, które nam się bardzo szybko rozwalą, to ich się pozbywamy. Zostawimy tylko te większe, ponieważ te warzywa nam w tej pece przy tak ogromnej temperaturze mogą się po prostu rozwalić. I żeby ich nie rozwalić, a raczej nie zwiększać ryzyka, to dajemy większe ziemniaki niż mniejsze. Moi mili Państwo, zaczynamy płukankę naszych warzywek. I w zasadzie w ramach ekonomii możemy robić to wspólnie z Szymonem. Dystrybutor z tego prysznica jest idealny pod to, by właśnie tylko z tej ziemi troszkę te marchewki opłukać. A dodadzą one również fajnego waloru smakowego. Ziemniaczki przepysznie wyjdą z cienką skórką. Bardzo fajne.
Ciekawe, jak to smakuje. Zjadłem coś takiego.
W międzyczasie, zajmując się warzywami, nie możemy zapominać o naszym ognisku, które będzie produkowało cały nasz żar potrzebny do zrobienia peki. Obierki dla owiec na potem. Teraz chwytamy za pekę i zaczynamy zabawę. Największe ziemniaki kroimy na ćwiartki, ale tylko te duże. Małe połóweczki jak najbardziej mogą zostać połóweczkami, ale te giganty idą w ćwiartki.
A cebulkę proponuję na ćwiartki.
Jak najbardziej fajnie się nam rozłoży w naszej pece i odda. Powiem tak, mamy tego styl za dużo. Mój drogi kanibalu, dla ciebie też porcję zrobimy. Tylko się uspokój. I ostatni warzyw oficjalnie mamy już wystarczająco. Teraz trzeba zająć się mięskiem. Szymonie, pokaż, cóż to jest za mięcho. A, to jest cały taki, okej.
O, jest.
To weźmy mój nóż, jak chcesz to zrobić.
Jest wołowinka.
Ja już zajmę się oliwieniem. Oliwa będzie musiała pójść w ruch do całej peki na wszystkie warzywa. To bym zrobił tak i tak, żeby nie za małe to było, nie?
Taki jeden kawałek.
To muszą być jednak kawałki mięsa.
No.
Przyprawy dostaliśmy niestety tylko trzy. Począwszy od soli, poprzez pieprz czarny, aż po zioła prowansalskie. Do tego oliwa, majonez i ketchup. Oczywiście majonezu, ketchupu nie dodajemy, to już dla chętnych, na pewno nie dla mnie. Idąc dalej, moi mili, możemy już przyprawić wstępnie nasze warzywka, więc w tym momencie mamy te zioła prowansalskie na naszych warzywkach troszkę już nasypane, zaraz to będziemy mieszali, jeszcze nie teraz. Teraz na przykład daję prowansalskie zioła do pustego garnka. A patrzcie, co teraz zrobię. Jak już tutaj dałem, pieprz, który też tutaj nasypię do pustego garnka. Do tego dochodzi, moi mili, oliwa, ale już nie do warzyw, bo już je polałem, tylko do właśnie tych przypraw. Z jednej prostej przyczyny. Będziemy w tym wszystkim maczali za chwilę mięsko, które w tej takiej ala marynacie lekko podtopię. Jeszcze mi chłopaki powiedzieli, że to jest musztarda, a nie majonez. Myślałem, że to jest majonez. I trochę tej musztardy rzeczywiście w tej sytuacji jak najbardziej też zrobi robotę. Czyń honory tego pięknego posiłku.
No zaraz będę mieszał.
Posłuchajcie. Możemy wlać troszkę tej marynaty jeszcze.
Kurde, zjadłem to.
Moi drodzy, wygląda to przepysznie. Drodzy widzowie, teraz pozyskamy z naszego ogniska żar. Ty, Szymonie, możesz dodać tutaj nam patyczków i drewna do naszego ogniska.
Daj kamienie.
Patyka, daj patyko, daj patyko, daj patyko. Tyle pod spód. Więcej nie. Możemy nakładać pekę. Powinienem być w żarowych rękawiczkach, ale jeszcze ich nie mamy. Potem je znajdziemy, a raczej pozyskamy od organizacji, bo bez nich się nie obejdzie. Inaczej się po prostu człowiek spali. Siedzi już na żarze. Góra. I najciekawszy element, dla tych, którzy peki chorwackiej nie znają, że pokrywamy ją żarem, który pozyskaliśmy już przy ognisku. Musimy naprodukować więcej naszego żaru, żeby wszystko się dobrze zrobiło. Docelowo powinno być tego żaru dwa razy więcej niż teraz. Za chwileczkę doprodukujemy tego żaru i będzie jak powinno być.
Kurde, zjadłem to.
Peka się bardzo długo robi, więc zrobimy sobie kiełbaski, bo w zasadzie mamy je, więc je wykorzystamy i mamy jeszcze chleba sporo, więc zrobimy sobie po prostu kiełbaski na grillu. Na ognisku, przepraszam. Ale znalazłem w sumie może jakiś taki świeższy patyk, chociaż.
Ej, no nabijemy bardzo dobre patyki. Bam. No sama ci się tam złamie potem. Oszku. Ale zimna też jest dobra, wiesz, powiem ci, bardzo dobra. Mhm. Bardzo, bardzo dobra zimna.
Co to było?
Kanibale jak zwykle, drą ryja.
A, no.
Nie, oni tu idą, Szymon, chyba. O nie, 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 nie! Tutaj, szybko! Szybko, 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 kurwa, szybko! Ja pierdylam! Co jest grane? Skąd się wzięła tutaj? Pod nami są. Byleby mi peki nie ruszali, błagam. Kysz! Kysz! Proszę zostawić pekę! Proszę zostawić pekę! Rzucają czymś. Chleb nam wpierdziela, patrz nie. Zjadła to, co przygotowałem. Ty ich chcesz sprowadzić?
Nie, oni się boją żelaza, a to jest aluminium.
Już się bałem, że stracę. Marek ostatnio tak chciał odgonić kanibali, żebyś ty przeżył, nigdy nie wrócił.
Dzięki, Marek. Jesteś super.
Masowa produkcja jedzenia. Nie jedliśmy cały dzień, teraz tylko po to, żeby wpierdolić taką ilość jedzenia. Jak nas kanibale złapią, to już nie będą nikogo innego gonić. Bo się najedzą na całe życie.
Tempeh, które teoretycznie właśnie do tego, bardzo ostre, do tego.
Też.
Zapraszam. Stoimy sobie przy tej pece, obserwujemy.
Może tak być.
Łuki operator mówi, ty, to wygląda, jakby trzeba było to ściąć. I ma rację. I zaraz potęgę tego noża zobaczycie. Już. Nie obejmę tego palcem, nie? To jest tak grube, nie? Ja mam duże łapy. To jest grube drzewko już. Młode, ale już grube. Idziemy to pociąć przy ognisku, bo potrzebujemy na żar.
Już.
To dla pana. Nie chcesz sobie zdjąć w ten sposób tej czarnej kiełbasy?
Czarna jest najlepsza.
O, panie majster. Zabicie. Ja chcę do domu, proszę, weźcie mnie stąd. Jestem tu czwarty dzień, mam dość. Ale na pewno nie mam dość tego.
Dobrze zrobiłem?
Mhm. Jesteś zajebisty. A se nagrałem Insta Stories na potem do opublikowania. Idziemy z darami do owiec. Zresztą obserwujcie. Instagram @reZigiusz. Szumciak też.
Oj, tak, tak. Tam, tam, tam.
Torek patrzy już.
Ty faktycznie.
Jak się sfrizowały, nie?
No, schowałeś się.
Myjemy tackę. Łapki też i wracamy do peki, która nam się tam robi. Patrzcie, jak nasze owieczki już tam jedzą przy korycie. Warto było im podrzucić jedzonko. Najsik.
Co robimy?
Sprawdzamy.
O, ja pierdzielę, jak to wygląda,
Sprawdzam.
Dawaj, zoomuj to, zoomuj to!
stary!
Zoomuj to, chopie! Toż te kulinaria, toż ten zapach, toż ten smak.
Zjadłem to, nie?
Dajcie mi ino nóże, to wymieszam. Pół godzinki, 45 minut. Mamy gotowe. Perfekcja.
Ej, aż się głodny zrobiłem, nie? I to tak mocno.
Moi mili państwo, czekając na tą zacną pekę chorwacką, ten dzisiejszy spokojny dzień, w którym dekorowaliśmy, malowaliśmy i ogólnie spędzaliśmy błogo poza kanibalami ten czas, wracamy do upalania! Potrzebujemy drewna do peki, a raczej żaru. To jest to drzewo, to spadło w nocy. <laughs> Nie.
Jest git. Chyba słone waży, nie?
Ło, nie dla mnie! Zanim to wyciągniemy, sprawdźmy. Sprawdzam! Mi już bije na łeb, mi już bije na łeb, ja przepraszam was widzowie, ale to jest, czekaj, policzę to. 24, 48, 70, 72, 79. Dlatego bije mi na łeb, jest super. Otwórzmy tą pekę. Gorąco!
Ja pierdzielę.
Jakie to jest zajebiste! Jak mięsko? Wyciągamy!
Ja nie mogę na to patrzeć.
Jak się nażrę jak świnia, będę tak gruby, że nigdzie nie pójdę.
A tu jeszcze?
Nie, po prostu chcę z tobą tymi łopatami przenieść to z tym deklem. Ej, zostaw to!
No tak, ja to mogę wysunąć.
Nie, bo kurwa, no zrzucisz te deko!
Stary!
Przepraszam, drodzy państwo, muszę się pokłócić z moim przyjacielem.
Wiesz, ile drzewa przyniosłem, żebyś mógł to chłopie palić? Dobroci.
Mamy nagrania na dronie, na kamerach, na GoPro, na wszystkim. Ja chodziłem po drewno. Raz poszedłeś i prawie zdechłeś po tym drzewie.
Gość przyniósł kilka patyczków, że ognisko przez 3 godziny pali.
Jakie wszystkie patyczki przyniosłem.
Kilka!
Dobra, Kocham cię, bracie.
Ja sobie też.
Kocham cię. Powoli, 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 powoli.
No.
Powoli, powoli, powoli. Uff. Co teraz?
Kurde, to rękami łapałem.
Sukces! Sukces! Mamy to!
Wyśmienite, nie?
Jezu, ten...
To jest wybitne. Gdybym do tego jeszcze użył kilku innych przypraw i byłoby to takie 10 na 10, jakbym chciał, w sensie w 100% tak jakbym chciał, to byłoby 11 na 10 potrawa.
Kurwa, głodny się zrobiłem przez nich.
Dla mnie to jest bardzo dobre.
Bardzo. O! Spójrzcie na to, kochani. Mięsko jest w idealnym stanie, idealnie miękkie, idealnie dostosowane. Wchłonął te wszystkie warzywa, które się dusiły w tym wszystkim razem. Oddały swe soki, dusiły się w tych sokach. Koniec kontentu Rezłowicza, robimy czystkę. To będzie taki kurde klimat, Szymon, że nie będziesz chciał stąd nigdy wyjść, wrócić.
Mogę dostać?
Możesz.
Dzięki.
Ja też zostaję przecież. Jesteśmy w tym razem.
Okej. Cały czas mam w głowie to, co powiedziałeś wcześniej, że dostaliście podpowiedź, że tylko jeden z nas przeżyje.
No. Znaczy wiesz, to możesz być ty.
Ja wiem, że to mogę być ja.
Mi się to w zasadzie bardzo podoba. Ja ogólnie to ja mogę iść do kanibali zrobić tego. Endgame'a Yellow.
Game'a.
Ale vibik. Czuję się, jakbym był w jakiejś grze. Dla mnie git. Git?
Fajna.
No.
Ktoś woła.
Aha, nowy wątek fabularny się odblokował. Ej, dobra, dobra, chodź, chodź. Chodźmy, zostaw to, chodźmy. Tam za tą górką, stary.
No słychać, słychać.
Kto woła? Ała! Gdzie? Tam. Tam. Latarki nie wzięliśmy.
Stary, ale mam dzidę, to jest najważniejsze.
Latarki nie mamy. Coś wisi. Okej, zaraz po to wrócimy. Chodźmy jej pomóc, bo może tu jest, wiesz, mamy określony czas, żeby tego sidequesta zrobić. Halo!
Halo?
To nie, ej. To może być zasadzka. Nie, Szymon! Nie ryzykuj.
Tak?
To jest zasadzka. Tak może być.
Mam dzidę.
Nieraz było w grach, tak? Że jest pomocy i potem zasadzka.
No to, a zwłaszcza w horrorach.
Ona nie była tak daleko, ona się oddala, czyli to może być zasadzka do tych gęstych krzaków, mogą nam kanibal na rej wyskoczyć.
Ej, faktycznie, bo ją było słychać dosłownie przy tym, no.
Ona była gdzieś tam, a nagle tam. Jakaś kobieta.
Czyli co, wracamy do kartki?
Tak, ja bym tak zrobił, olałbym to. Kliknąłem anuluj, nie chcę sidequesta.
To niezły.
Nie przyjąłem tego sidequesta.
Jak zrezygnować in real life? Obróćcie się napięcie.
Ale ty ani razu nie spojrzałeś za swoje plecy, ja to zrobiłem już 10 razy.
Stary, ale ja słyszę.
Chroń plecy. Tu są jakieś fanty.
Jakieś graty, no.
Okej, akumulator.
Akumulator.
Klemy. Blacha Thunder.
Ty, może samochód dostaniemy.
Ta, Jezu Chryste, poduszki, Szymon.
<laughs>
Co?
Patrz.
O! O stary, ej, i obraz mamy.
I obraz z firmy.
I dywan. Ej, patrz, światełka!
Szymon tam. Ambient light!
A stąd mamy, po to mamy akumulator.
Uuu!
Ale to będzie sztos.
Coś tam dalej chodzi, Szymon, ja jestem zestresowany. Ja wezmę klemy.
Nie słychać, ale to może być zwierzyna.
Chodź, wyjdźmy stąd z tych krzaków, bo jakoś to rozłożymy tak, żeby to przenieść do chaty. Orzesz w dupę!
No mówię, że on ciężki jest jak diabli.
No chłopie! To weźmiesz całą resztę, a ja to.
Dobra.
Szymon, a jak mnie dupnie?
Co? Nie dupnie.
O!
Ty jesteś oszołom. No odejdź stąd.
Twoje pulsy.
Ej, jest napięcie w nim.
No co ty nie gadasz?
Ej, bo te lampki pewnie trzeba podłączyć.
Nie, jak są u nas, stary, teraz, przysięgam.
Nam pekę zjedzą.
A to szczerze? Smacznego. Jest bardzo dobra, więc niech spróbują w końcu jakoś normalnie.
Ja ich prądem popruszę.
<laughs> Czegoś dobre.
Szymon, idziemy na chatę, bo tam mogą być te gnojki. Dywan na obraz. Ja ci to podam gotowe, nie? Nie, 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 bo podziurawisz obraz mi!
Dobra. Idziemy.
Czekaj, bo klemy ci się owijają. Do chałupy! Za dźwiękiem baranów, za dźwiękiem baranów.
No jakoś...
Znaczy owiec.
Ja myślę, że jakoś naokoło idziemy.
Chłopie, podłóż ją pod domek, pod domek.
Idę.
Bo się chłopie dom zawali.
Nie, ja pod dom tego nie daję. Jak dupnie, to będę roz...
Gdzie? No, pod dom!
Nie, Szymon, cicho. Odkąd mi w domu dupnął akumulator, ja nie wiem, że akumulatora. Akumulatora w domu nie będzie.
Jak ci dupnął? A, faktycznie, no.
Strzelił. Niech będzie 10 metrów od domu.
Wejdź do środka. Wejdź do środka.
Stary! To się zrobi jak w domu. Dywan, obraz, nasz firmowy.
I dwie poduszki.
Wkręcamy wkręty i zawiesimy nasz piękny ambient light na domku. Będzie sobie szedł sznur tutaj dołem, potem 90 stopni w górę i przez połowę domku i zarazem barierkę na tarasie. Będzie ładnie, zobaczycie.
Albo chujowo, też możemy zobaczyć.
To jest mój ulubiony proces. W każdej grze, w każdych seriach, w życiu prywatnym, jak wykańczam jakąś chatę czy mieszkanie również. Uwielbiam. Ostatnio sobie zrobiłem takie lampy w domu. Jezu, dom, zacząłem myśleć o domu. Nie, nie mogę. Jestem w lesie. Z Szumim.
Gorzej wygląda.
<laughs> Nie no, żartuję. Brother from another mother. This is super amazing with you, bro.
Mhm.
Love you.
Stary, co ty w ogóle kombinujesz z tym?
Co?
No i teraz patrz, robimy tak.
Przez brzuskę? O widzisz, jest dupa.
No spokojnie.
No i super, kanibale. Ja mam tego dość.
No i super kanibale.
Przecież nie sięgniemy tam, co na barana ma...
Przecież ja sięgnę.
Co tam się dzieje, stary? Zaraz nas zeżrą. Ty tam sięgniesz?
No chłopie.
Ty to jesteś dobry agent.
Ja nie wiem, co ty robiłeś w młodości, ale ja na przykład rosłem.
No tam już nie sięgniesz. Idź ty do okna, rzucę ci do okna.
Nie ma sensu, patrz.
No Szymon. A nie, poczekaj, potrzymaj, serio, poczekaj, potrzymaj, potrzymaj, proszę.
Stój! Stój! Trzymaj to! Nie, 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 nie.
Na balkon pójdę już.
Zrobimy chociaż to po mojemu.
No dobra, dawaj, no. Łukiem to już zrób lepiej, weź ten łuk i to łukiem zrób. Tak, spalmy te lampy. <laughs> No i zrobił. <laughs> No i zrobił, on zrobił to.
Nie, weźmy drabinę, zamówmy dźwig.
Dobra, trzymaj.
Dźwigiem to zrobimy. Dźwigiem będzie najprościej. No i teraz podaj mi to, tak? Proszę, masz, masz, no. Świetny pomysł to był, Remigiusz. Powiem ci, jestem niesamowicie zaskoczony twoim geniuszem.
Pierwszy raz do czegoś się ten młotek przyda.
Dlaczego? Co ty robisz? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Oglądajmy to. <laughs> Ej!
Brother from another mother.
Stary, mogę ci sprzedać fajnego protipa?
Wyluzuj mi to.
Mogę ci...
Teraz zrobimy po mojemu.
Dobrze. Jest, patrz, siedzi. A powiedzieć, jak to mogłeś łatwiej zrobić?
Nie, nie chcę wiedzieć.
Okej, okej.
Powiedz.
Mogłeś po prostu na balkon wyjść, wiesz?
Wiem, to zrobię. A to nie sięgnąłbym tam z balkonu.
Jak nie?
Nie ma szans, nie ma szans, nie ma szans!
Jak nie?
Szans, nie ma szans, nie ma szans.
Wysuń tu rękę w tą stronę.
Nie sięgnę, stary, zobacz. Stary, odmierzone to jest po prostu. Oni wiedzieli, ile nasz domek będzie miał długości, ja ci to mówię. Oni to policzyli wszystko.
No chyba tak.
Ja ci to gwarantuję.
Stary, jak to zapalimy, to ten domek będzie widoczny z Międzynarodowej Stacji Kosmicznej.
<laughs> To zajebiste! Zanim to podłączysz, okej? Poczekaj, poczekaj na mnie, proszę.
<laughs> O kurde, tu jest. <laughs> Jak się szybko pojawił.
Szumi, dawaj!
3, 2, 1!
Jebie.
Świeci już? Nie?
Czekaj, bo nie trafiłem!
O kurwa.
Uwaga, jeszcze nie patrzę, jeszcze nie patrzę.
Niezły efekt jest.
Uwaga. Wow!
Niezły efekcik.
Zajebiste! Zajebiste!
Ja jeszcze nie widziałem, ja jeszcze nie widziałem.
Stary! Patrz.
O, ale dobrze to wygląda, no.
Ale kurde, satisfy.
Ale jednak miałem rację, na dole by to lepiej wyglądało.
Nie, nie, jest zajebiście.
Tak.
Że idzie przez połowę, a nie tylko przez sam dół, bo by dom nie był doświetlony. Nie kłóć się z budowlańcem z Minecrafta.
Nie kłócę się.
Chłopie.
Dobra robota. Ale delikatnie, proszę.
To czemu zawsze tą prawą podałeś? Podawaj lewą.
A którą? Bo jestem dżentelmenem.
Nauczę się lewą.
Po prostu tutaj piorun, musisz na pioruny.
Nauczę się lewą dla ciebie, nauczę się lewą dla ciebie.
Nie, to było tragiczne.
To było tragiczne.
Dobra.
To po prostu było tragiczne. Robimy porządek w środku. Zróbmy sobie